Dzień dobry Państwu, nazywam się Piotr Major, jestem chirurgiem. Witamy w klinice ALLMEDICA w Nowym Targu, gdzie na co dzień zajmuję się chirurgicznym leczeniem otyłości. W naszej klinice wykonujemy operacje z zakresu chirurgii bariatrycznej i metabolicznej, operacje rękawowej resekcji żołądka, operacje wyłączenia żołądkowego. Są to zabiegi dedykowane dla pacjentów cierpiących na otyłość. Operacje bariatryczne i metaboliczne to nie tylko utrata nadmiernych kilogramów, to przede wszystkim poprawa jakości życia, ustępowanie licznych chorób towarzyszących otyłości, takich jak nadciśnienie czy cukrzyca typu drugiego, oraz przede wszystkim nasz główny wynik to jest wydłużenie życia naszych pacjentów. Średni czas trwania operacji bariatrycznej to godzina, półtorej, czasami 2 godziny. Pacjenci przyjmowani są w dniu operacji, średni pobyt w szpitalu zajmuje około 2 do 3 dni. Aby uzyskać optymalne wyniki leczenia, do operacji bariatrycznej należy się odpowiednio przygotować. To przygotowanie uwzględnia zarówno przygotowanie w aspekcie medycznym, czyli wykonanie wszystkich badań laboratoryjnych, badań dodatkowych, takich jak gastroskopia czy USG, ale również konsultacje naszych specjalistów, dietetyka i psychologa. Operacje bariatryczne są oczywiście najbardziej radykalnym podejściem do leczenia otyłości. Należy jednak pamiętać, że są to zabiegi w pełni bezpieczne dla naszych chorych.